No cześć, cześć kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Tak jak obiecywałam Wam w poprzednim vlogu, nagrywam to w sumie tego samego dnia. Zrobimy sobie taki szybki haul z Sinsay. Mam super nowości z Sinsay. Może Wam nawet przymierzę, dlatego że będzie to sukienka, będą to dwie narzutki. Mam też fajny pasek. Tak długo szukałam takiego paska, aż w końcu znalazłam całkiem spontanicznie w Sinsay. Także za chwilę Wam to wszystko pokażę. Stwierdziłam, że pokażę, dlatego że to wszystko teraz jest dostępne w Sinsay. Także jeżeli coś Wam się spodoba, to możecie sobie podjechać i zakupić, bo myślę, że rzeczy są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Także zapraszam Was na kolejnego vloga. Ja idę, przynoszę rzeczy i mierzymy. No dobrze, słuchajcie, pierwsza rzecz to jest pasek, ten, o którym Wam mówiłam. Strasznie mi się spodobał i w ogóle cena 15,99. Ja szukałam paska z taką fajną, podwójną, okrągłą klamerką i zobaczcie, super. Ja już mam w ogóle wizję, do czego ten pasek będę nosiła. Cena super, pasek fajny, bardzo taki prosty, czy do sukienek właśnie, czy do jakichś tam innych rzeczy, żeby sobie tutaj zadziałać w talii. Także mega się cieszę, bo wpadł w moje ręce dzisiaj. Dobra, czekajcie. Okej. Tak na szybko tylko zobaczymy. Jest fajny. Były też inne kolory, ale powiem Wam, że ja dokładnie chciałam taki czarny. No tak na szybko, ale super, naprawdę. Jeszcze mogłabym w sumie go mocniej ściągnąć. Także taki pasek piękny, pierwsza rzecz, na którą się dzisiaj skusiłam. Kolejna rzecz to słuchajcie, czekolada. Wiecie, że jeżeli oglądaliście moje vlogi z zeszłego roku, to wiecie, że w tamtym roku zachorowałam na kolor czekoladowy i po prostu i body, i koszulki, i szukałam też wszystkiego, co ma kolor czekoladowy i powiem Wam, że w tym roku absolutnie czekoladowe dalej w trendach, absolutnie dalej mi się podoba i znalazłam właśnie dzisiaj w Sinsay taką czekoladową, króciutką ramoneskę. Bardzo miła w dotyku, bardzo przyjemna. Ja lubię ramoneski, mam dużo ramonesek w swojej szafie, uważam, że one potrafią zrobić fajną stylówkę. Ona kosztowała 99 zł i jest króciutka, ale powiem Wam, że kolor ma po prostu idealny i ja już po prostu czuję jesienny klimat, naprawdę czuję jesienny klimat. Także słuchajcie, już ja sobie tutaj sprawdzę. Ona prezentuje się tak. Przymierzę Wam ją teraz po prostu do tej sukienki, ale myślę, że ona będzie wyglądała naprawdę świetnie do wielu, wielu stylizacji. Także taka ramoneska, już nie będę jej zapinać, ale słuchajcie, tutaj ma oczywiście paseczek.
Piękna, po prostu piękna. I nawet, słuchajcie, do sukienek, do leginsów, do dłuższej bluzy, czy na przykład jakieś rajstopy, kozaczki, no wiecie, no fajnie można ją wystylizować. No świetna, bo ona ma naprawdę piękny taki czekoladowy kolor. Cudowna, bardzo mi się podoba. Jest króciutka, ale teraz słuchajcie, mam wrażenie, że te wszystkie kurtki ramoneski to właśnie takie króciutkie są. Mogła być troszeczkę dłuższa, ale ja też uważam, że taka krótka fajnie tutaj też robi nam talię, szczególnie jak ją na przykład zapniemy. No nie wiem, świetna, bardzo, bardzo mi się spodobała. No i ten kolor to jest taka idealna czekolada. Słuchajcie, ja jestem tutaj przy oknie, więc jestem bardzo, że tak powiem, rozjaśniona. Spróbuję troszeczkę zrobić, żeby było ciemno. Ale kolor, no prawdziwa, prawdziwa, prawdziwa boska czekolada. To w ogóle Nelcia położyła jakiś tam swój drewniany warsztat, postawiła i tak tutaj się nim bawi. Ale no powiem Wam, że super, super, jestem bardzo, bardzo zadowolona. No dobra, kolejna rzecz, chociaż muszę Wam powiedzieć, tu się pewnie zdziwicie, że ostatnio ta panterka to tak powiem Wam szczerze, trochę już mi chyba za dużo tej panterki. Natomiast jak zobaczyłam tę sukienkę, ona jest taka delikatna, taka przewiewna. I jak ją zobaczyłam, to stwierdziłam, nie no kurczę, chciałabym taką sukieneczkę mieć w swojej szafie i też pomyślałam, że ona fajnie będzie wyglądała do tej czekoladowej ramoneski, do jakichś botków albo do tej takiej narzutki, kurteczki, którą Wam za chwilę jeszcze pokażę. Ona chyba kosztowała, czekajcie, ta stówkę kosztowała, pasek kosztował 15,99, ona chyba 40 zł, 39,99, więc słuchajcie, no cena po prostu świetna. Ona jest taka delikatna, przewiewna, będzie fajna na teraz, ale będzie też fajnie można do niej założyć, wiecie, kryjące rajstopy, jakieś kozaki, czekoladową ramoneskę, zamszową, czekoladową torebkę i jest super. 39,99, 40 zł, no to słuchajcie, no to ja wam powiem tak, no to szkoda było po prostu nie wziąć, zaraz wejdę w ten warsztat. Zobaczcie, jeżeli chodzi o długość, to długość jest taka. Także po prostu no, szkoda, szkoda było nie wziąć. A już mam też na nią pomysł, więc co? Super! Boże, ona jest normalnie taka fajna, przewiewna, śliczna. A czy to jest panterkowy wzór? No taki panterkowy chyba trochę. Kurczę, nie mogę się odsunąć jeszcze przez ten warsztat. Może warsztat po prostu przesuniemy trochę. Dobra, przesunęliśmy trochę warsztat, żebyście mogli zobaczyć też długość. O.
Taka jest, jeżeli chodzi o długość. No, śliczna, naprawdę śliczna. I teraz narzucę do niej tę narzutkę, która też bardzo mi się spodobała. Jest bardzo prosta, ale taka też, wiecie, no ładna, ładna, zaraz pokazuję. No dobrze, już Wam pokazuję. Zameczek, guziczki, taki lekko czekoladowy kołnierzyk. I zaraz ją sobie nałożymy, przymierzymy. Tutaj kieszonki. I ona kosztowała, słuchajcie, 79,99. No kurczę, naprawdę fajna, naprawdę fajna. Powiem Wam, że naprawdę dużo fajnych rzeczy było dzisiaj w Sinsay. Wiele rzeczy mi się bardzo podobało. Czekajcie. Patrzcie, nawet do tej sukieneczki. Nawet do tej sukieneczki fajnie to wygląda. Już pokażę Wam z bliska. Materiał też taki bardzo mięciutki, ni to jeans. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, co to za materiał. Ja już wyszłam z wprawy pokazywania ubrań. Lekko czekoladowy kołnierzyk, tu gdzieś mi się zawinął. Mamy fajne guziczki, bardzo przyjemny materiał. Są tutaj też kieszonki. Ekstra. Ekstra. Bardzo fajna. Na zameczek. Super. Taka, wiecie, jak to się mówi, jak my z moją mamą mówimy zawsze, do biegania, do latania. Bardzo ładna. Naprawdę. No widzicie, kupiła, pochwaliła i zadowolona. No i tak po prostu musi być. Uważam, że nawet do tej sukienki fajnie to wygląda. No i kochani, to by było na tyle. Zaraz jeszcze chyba przymierzę sobie tę czekoladową ramoneskę, bo uważam, że też będzie tutaj do tej sukienki fajnie pasowała. Szybki haul, szybkie takie mierzymy we vlogu. Jeżeli chcecie więcej, to ja z miłą chęcią wybiorę się jeszcze na jakieś zakupy, coś kupię i Wam nagram. Dajcie mi znać. A ja jeszcze przymierzę szybko tę ramoneskę. No i dajcie znać, czy podobają Wam się te rzeczy, czy to nie Wasz styl, czy Wam się zupełnie nie podobają. O właśnie, teraz Wam zadaję pytanie, więc możecie tutaj konstruktywnie <laughs> powiedzieć, bo Was poprosiłam o to, czy się podoba, czy się nie podoba. Mi się podoba i to najważniejsze. No i jeszcze sobie przymierzyłam tę czekoladową ramoneskę i powiem Wam, że super, że to też wszystko fajnie tutaj do siebie pasuje, więc super.
Dzisiaj, słuchajcie, na porannym rozruchu mamy grzybki, dużo grzybków, dużo, dużo, zobaczcie, tu jeszcze takie młodziusieńkie są, proszę bardzo, tutaj też, także dzisiaj jak najbardziej na tak, chyba pozbieramy zaraz, chociaż w sumie nic ze sobą oczywiście jak zwykle nie wzięłyśmy, ale patrzcie, grzybki.
A teraz zatrzymałyśmy się z mamą na chwilkę i słuchajcie, robimy sobie taką lasoterapię, cieszymy się tutaj lasem, zwolniłyśmy troszeczkę. Ja zaraz się poprzytulam do drzew, bo bardzo, bardzo lubię to robić. Także mamy teraz taką chwilkę, każda gdzieś tam sobie pomyśli o tym, o czym chce pomyśleć. Zwalniamy na chwilkę i delektujemy się chwilą i delektujemy się lasem.
I won't get close to your heartache.
Wybraliśmy się jeszcze na rowery z dzieciakami i wróciliśmy, <laughs> słuchajcie, po te grzyby, które dzisiaj tutaj były rano. Ja wiedziałam z mamą mniej więcej, w którym miejscu one są, więc wybraliśmy się na rowery. Gotowi wszyscy, Leo? Gotowi. Dobra, jedziemy dalej, mamy grzyby, więc ruszamy dalej. A teraz idziemy jeszcze do magicznego lasku, zobaczyć, co tam słychać ciekawego. I zaczyna kropić deszcz. No i padało, padało, <laughs> słuchajcie, chwilkę, kilka kropel i znowu wyszło słoneczko, także kilka kropelek spadło i znowu jest pięknie. Grzybów nie mamy dużo, ale coś może z tych grzybów zrobimy. Może jakiś sos grzybowy, zobaczymy. Bardzo dużo maślaków już się pojawiło, także super. Zobaczcie, kochani, mój tato narwał nam z naszego ogrodu takie piękne kwiatki.
Ja przyniosłem.
Zawołał Nelcie, mówi: Nelcia, zerwałem wam kwiaty.
Ci pokażę.
No i zobaczcie, jakie mamy tutaj piękne kwiatuszki. Wróciliśmy z wycieczki rowerowej, tato poszedł do ogrodu, zerwał nam, zobaczcie, kwiaty. A pokazywałaś wczoraj.
Ale trzeba to też.
No to pokazywałaś wczoraj ten zestaw. No, z kuromi, długopis i notes.
I my ciągle tak, my tak ciągle chcieli, no, a to tak.
Nie wiedzieliśmy, <laughs> słuchajcie, jak go otworzyć, próbowaliśmy, a to trzeba tak po prostu wyciągnąć.
I to można, patrzcie, wyciągniemy.
Także, no, super. To pokazywaliśmy wczoraj właśnie w holu z Sinsay.
Dobrze, nagrywaj.
No, dobra, teraz ja muszę wsadzić kwiatuszki piękne nasze do wazonu.
Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Call it again and again, my name.
No serio, powiem Wam, że nie ma nic lepszego niż piękne, świeże kwiaty z własnego ogrodu. Piękniutkie są. Super, postawię sobie je tutaj w salonie i będziemy podziwiać.
I'm not dreaming, tell me I'm the only one. I've been lost and found, I've been on the ground. I've been hiding out while shouting out. You would open up.
Nasze świeczkowe zapasy nam się już skończyły i poprosiłam Krzyśka, żeby zajechał do Dino, bo w Dino wiem, że są te świece Yankee Candle, jest kokos i jest właśnie ta tropikalna. No i Krzysiek kupił tą tropikalną, mieliśmy ostatnio kokoska, tę też chyba mieliśmy, kurczę, nie jestem pewna. Ładnie, przyjemnie pachnie, także zaraz odpalam. Są kwiatuszki, jest świeczka, jest super i zabieram się za obiad. Dzieciom jeszcze za chwilę zrobię kopytka, bo mają ochotę dzisiaj na kopytka. My będziemy jeść coś zupełnie dzisiaj innego i Krzysiek kupił jeszcze takie wkłady z Airwicka.
Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Tell me I'm the only one. I've been in the